Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. I w tym materiale zaprezentuję Wam, jak zapisywać obraz i grafikę w Gimpie. Otwieramy program GIMP. Czekamy chwilkę, aż nam się otworzy. Ok, otworzył nam się. Robimy sobie nowy obraz, klikając plik, nowy, wybierając szablon, klikając potem OK. Ja sobie tutaj stworzę przykładową grafikę. To będzie moja testowa grafika. I żeby zapisać to, klikamy plik, eksportuj. Tutaj wpisujemy nazwę. Ja wpiszę test. Ponownie po kropce rozszerzenie. Ja wpiszę PNG, tak jak było. Tutaj wybieramy, gdzie ma się to nam zapisać. Gdy już wszystko dobrze ustawimy, klikamy eksportuj. Tutaj zostawiamy wszystko domyślnie i wyeksportuj. Możemy już zamknąć nasz program. Na pulpicie ukazała nam się właśnie ikona tego, co wykonaliśmy w Gimpie. No, to by było na tyle, więc zapraszam Was do oceniania tego filmiku. Jeśli Wam pomogłem, daj kciuka w górę i myślę, że przyda Wam się ten sposób. Ja jestem Rafał, żegnam się z Wami i pozdrawiam. Cześć!